Przez Adwent my czekamy na Twe urodziny. Adwent, Adwent, zaraz przyjdziesz do naszej rodziny. Panie Jezu, my czekamy na Twe urodziny. Panie Jezu, zaraz przyjdziesz do naszej rodziny.
Witamy wszystkich na dorocznym spotkaniu opłatkowym. Za chwilę zobaczymy fragment inscenizacji w oparciu o dramat autorstwa pani Zofii Kossak-Szczuckiej pod tytułem Gość Oczekiwany. Niech to będzie czas refleksji nad naszym życiem, jak my oczekujemy tego, który był, który jest i który przychodzi. Zapraszamy do wspólnego oczekiwania na ważniejszego gościa w naszym życiu, czyli Pana Jezusa.
Dzieciaki, choinka gotowa, chodźcie, gdzie się pochowaliście się?
Jesteśmy.
Już jesteśmy.
Szczęść Boże, tato.
No nareszcie, choinka gotowa, ale czegoś tu brak.
Tato, no przecież wiadomo, prezentów.
Prezentów brak? Nie ma prezentów.
Cicho, widzę, macie rację, brak prezentów, a dla kogo?
No jak dla kogo? Dla nas.
Tak, Matusiu, masz rację, dla nas też. Ale najważniejsze, że mamy prezent gotowy dla Pana Jezusa. Przecież to On ma urodziny.
No właśnie, ja przez cały adwent robiłam dobre uczynki. Zaraz przyniosę moje pudełko.
Z prezentami.
Ja też staram się zrobić prezent dla Jezusa. Będę zaraz.
Ja też przynoszę moje uczynki, a przez to przygotowywałem swoje serce na Jezusa.
Dzieciaki, widzę, że to będą dobre święta, wasze serce gotowe, więc radość, nadzieja i miłość będą jaśnieć jak gwiazda betlejemska. Cudownie!
Adwent, Adwent, zaraz przyjdziesz do naszej rodziny. Panie Jezu, my czekamy na Twe urodziny. Panie Jezu, zaraz przyjdziesz do naszej rodziny.
Co to za szum? Co tak głośno i radośnie?
Babciu, czekamy na urodziny Pana Jezusa i wszyscy przygota- przygotowaliśmy prezenty dla Niego. Widzisz? Już leżą pod choinką i dlatego się cieszymy.
I ja się cieszę, pięknie.
Babciu, a co ty masz w koszyku? Czy ty też przygotowałeś prezent dla Pana Jezusa na swego urodziny?
Oczywiście, wszyscy potrzebujemy przygotować nasze serca, ale teraz chciałabym wam opowiedzieć taką bajkę, nie bajkę. Chcecie posłuchać?
Tak, tak, taka będzie długa.
Ale niech nie będzie straszna.
I żeby się dobrze skończyło.
Tak, to będzie dobra bajka i na pewno się dobrze skończy. Siedźcie tutaj i posłuchajcie.
Adwent, Adwent, my czekamy na Twe urodziny. Adwent, Adwent, zaraz przyjdziesz do naszej rodziny. Panie Jezu, my czekamy na Twe urodziny. Panie Jezu, zaraz przyjdziesz do naszej rodziny. Matulu, już skończyliśmy, dajcie nową kolczę.
Wszystko wyprzędłaś, córeczko, już nic nie ma. Oj, biedni jesteśmy, a jeszcze młynarz nas z chałupy wygania.
Matulu, co z nami będzie?
A co z nami będzie? Co z nami będzie?
Nie wiem, córeczko, nie wiem, moje kochane dzieci.
Chyba nas Bóg nie opuści. Ale przecież Bóg nigdy nikogo nie opuszcza, prawda? Mamo, zawsze mówiłaś, że to tylko my odchodzimy od Boga. On zawsze jest przy nas i czeka na nas. Zawsze na nas oczekuje.
Tak, chyba.
Kochani, rodzinu, Małgośka, Zośka, dzieciaki, nowinę mam, chodźcie, powiem.
Wiemy, młynarz nas z chałupy wygania.
Oj, wygania, wygania, dokąd my biedni pójdziemy?
Takie coś wielkie na szczęście spotkało. Gość dziś do nas przyjdzie. Wielki gość.
Spiłeś się, chłopie, znowu.
Jak Boga chcę ulona przed koniami. Nie piłem, nie zwariowałem. Wiecie, kto dziś do nas przyjdzie? Jezus!
Połóż się, prześpij się, później nam opowiesz.
Zaś za, zaś zasnął. Wnet wszystko opowiem. Słuchajcie tylko. Wyszedłem wcześniej rano, jeszcze było ciemno, więc poszedłem.
Do karczmy.
Jak znów, Małgosia. I no słuchaj, zaszedłem po, po żeby śmiało pod piec położyć. Spotkałem młynarza, który upomniał się o pieniądze i mówił, że nas licytuje. Ja go złap za, łap za nogi i proszę, żeby choć tydzień zostać, a on mnie kopnął jak psa i powiedział: obieś się. Tam się chciał powiesić i w sznurek wziąłem.
Boże, Boże.
O Boże, Boże.
Zły cię kusił.
Oj, kusił mnie skusił. Ale na Jezusa spojrzałem i zrozumiałem. Jak nie zaczął płakać, wszystko mu opowiadam, co i jak, i płaczę. I nagle do mnie Jezus przemówił.
Jakby przemówił kiedy z drewna.
Tato, mów nam, jak było. Jak to możliwe, aby Jezus z drewnianej Kapliczki zaczął mówić do ciebie.
Człowiek zginie, a chodzi i gada. Nie sztuka dla Boga cud zrobić. Dla niego zrobił grzecznego. Pan myślałem, że mi się zwiduje. Trzy razy do mnie mówił, bo nie wierzyłem. Spojrzałem w górę, a tu usta się drżą jak żywe. I jeszcze raz do mnie powiedział: przyjdzie do ciebie, Józefie, dzisiaj przed wieczorem.
Dzisiaj?
Dzisiaj?
Dzisiaj naprawdę? Dzisiaj?
Dzisiaj?
Dzisiaj to ci jasno mówię. Jezus do nas przyjdzie, Stwórca, co ciebie stworzył i ciebie i mnie, co cały świat trzyma w garści, do naszej niskości przyjdzie.
A,
Przyjdzie tutaj? O, jak cudownie, przyjdzie do nas Pan Jezus, o jak cudownie! Jak cudownie!
a co z młynarzem?
Full młynarz, nie robi co chce.
Dzisiaj przyjdzie posprzątać izbę. No i czyściutko musi być wszędzie.
To bierzemy się do sprzątania. Julia, Pawełek, idźcie po miotłę i ścierki. Musi być czysto.
Poczęstunek by trzeba zrobić. Może po wieczerzy zechce. Czym ja go nieboga przyjmę? Mąki jeszcze dwie garści, chowam ją na polewkę.
Placek można by z niej upiec, ale zawsze ciasto.
Mamo, ty potrafisz, będzie pyszne ciasto.
Może, może by kurę zażmąć i upiec.
Niesie się. Dla Jezusa nic nie szkoda.
Zośka, czego będziesz?
Bo go nie zobaczę.
Nie zobaczysz go, córeczko, ale poproszę, żeby bliziutko do ciebie poszedł i ty go dotkniesz. On cię nie pogniewa.
Słuchaj, ej stary, jakbyśmy Jezusa poprosili, może by Zośkę uleczył.
Nie, nie, absolutnie nie. Myślał Jezus, że my mu radzi Bożem czegoś
Przecie doszli, doszli do tego, że raczy tu przyjść.
Widzi misiu, masz rację.
Zosiu, nie płacz, że.
Nie płacz, nie płacz, będzie dobrze, zobaczysz. Zosiu, nie płacz. Ja nie płaczę z radości. Myślę i myślę, jak...
Może anioł go zapowie?
A może dużo aniołów?
Albo gwiazda się pojawi. Cicho, idzie ktoś.
Pewnikiem on.
Jej, jak mi serce bije. A słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami.
Ciałem się stało i zamieszkało między nami.
Ej, to wy, dziadku.
Niech będzie pochwalony.
Na wieki wieków.
Na wieki wieków.
Nie chorym przyszedłem. Jakoś mnie niejako witacie. Powiedzcie szczerze, od razu.
Nic przeciw my, dziadku, tylko myśleliśmy, że ktoś inny, to rozczarowaliśmy.
Czekacie na kogo? Oho, izba posprzątana jak na wesele.
Na wielkiego gościa czekamy.
Na kogo?
Na Jezusa.
No, to lepiej sobie pójdę. Nie będę tu przy majestacie boskim swoimi gałganami trząsł. Tu lasy mi całkiem skupił, to prawda. Ale nie chcę zawadzać.
Zostańcie, dziadku, słońce nisko, ostańcie, popatrz na Jezusa razem z nami.
Bóg zapłać, Bóg zapłać, razem z radością zostanie.
Pewnie nadejść, bo powiedział przed wieczorem, a już mrok.
Tatulu, kto jest w izbie?
Nie słyszałaś sakramenty.
Jezusa nie ma?
Jeszcze nie ma.
To tak pachnie. Piękny zapach. Głodny jestem. Dwa dni nic nie jadłem. Brzuch mnie skręca. Pięknie pachnie ta wieczerza.
Dla Jezusa, ale go ugościmy. Dostaniesz.
Ale dostaniecie i wy, dziadku, tylko Jezusa ugościmy.
Aż mi ciemno w oczach, brzuch mnie skręca.
Pewnych na, niedługo nadejdzie waszego postu.
O, ciężka rzecz, ciężka rzecz głód.
Daj od razu, starczy dla Jezusa i dla Niego.
Ale dla nas już nie starczy.
Trudno, my pojedliśmy ziemniaków rano, a on ni nic dwa dni nie jadł.
Nie pięknie zaczynać, nim gość przyjdzie.
Nie pięknie też głodnego nie poczęstować.
To mu dam. Pan Jezus ma w niebie ponad wszystkiego. Przy, nie przyjdzie głodny, dziubnie sobie po pańsku, to może dla wszystkich starczy.
Dzięki. O, dobry rosół. Mm.
Udał się, choć bez so...
Dobry rosół.
Tyle co Zosiny łez.
Czego płakała?
Smutno jej było, że jego nie zobaczy.
To nie urodził się jeszcze człowiek, co by Pana Jezusa nie widział. No, chyba że sam nie chce.
Naprawdę? Nawet ślepy?
To Zosia może zobaczyć? To ona może zobaczyć?
O, jak cudownie! Cudownie!
Taki najprędzej zobaczy. No, chyba ten wasz gość już nie przyjdzie, Józefie.
Jak się by nie przyszedł, skoro obiecał.
Bo już wieczór i, i ciemno i może zapomniał, a może, może sobie zażartował z was?
Ej, dziadku, nakarmiliśmy was, ale kwita w, w przyjaźni. Wstyd takie głupstwo gadać. Ja będę czekać do samego rana.
Dobrze prawicie, Józefie, dobrze prawicie.
Matulu, co tam świeci?
Nic, cnocka.
Otwórz oczy. Pokój temu domowi.
Ja, ja widzę!
Rany boskie, nie ma go! To, bo, to był on!
Matulu, tatu, a co to takiego?
Cała skrzynia złota.
Teraz nie muszę z chaty wynosić.
A ja się lepiej czuję.
Ojej! Ojej, zobacz, dostałem laty, który chciałem. Ojej, ojej, ja ma auto.
To cud, to cud, to prezent dla nas.
Uczcijmy go teraz.
My go teraz.
Już niedługo Wigilia. Każdy z nas zasiądzie przy rodzinnym stole. Będą życzenia, opłatek, wspólne śpiewane kolędy. Będziemy czekali na Jezusa, takiego malutkiego, kochanego, niewinnego. Ale Pan Jezus może nadejść w postaci każdego człowieka, także opryskliwego, brudnego, potrzebującego naszej rady, czy po prostu uśmiechu. Uczmy się przyjmować Go w każdej postaci. Niech ta szczególna noc przed Bożym Narodzeniem niech będzie wyjątkowa. Niech trwa ona w naszych sercach na zawsze.
I sławo, ciało stało się ciałem, słowo stało się ciałem.
Słowo ciałem, ciałem się stało i mały teatr przedstawił wielką scenę. Jestem bardzo wzruszona, że o, mogliśmy Wam pokazać to krótkie przedstawienie i naszych wspaniałych aktorów. Zacznijmy od naszej głównej, głównego aktora, który miał najwięcej tekstu, Łukasz Cudzich. Nasza główna bohaterka, która doznała cudu, Zosia, czyli Helenka Piszko. Mama, która miała pod opieką dzieci i męża, który do karczmy czasami chodził. <laughs> Sandra Kaczor. Naszego narratora witamy, Julkę Cudzich. Rita Biskup, która była siostrzyczką i Matką Bożą. Siostrzyczka najmłodsza, która się opiekowała też swoim braciszkiem, czyli Julka Gąsienica. I młodszy braciszek Pawełek Nogawka. Pawełek, chodź do przodu, pokaż się. Pawełek, do przodu. Maciej Cudzich. Maja Gąsienica, czyli nasza przysłowiowa babcia. A najmłodsze może teraz e, dzieciaczki, najmłodsza nasza to jest Józia Szklarz. Chodź tutaj, pokaż się. Brawo dla naszego kolennika. I teraz nasi um, wspaniali kolennicy, czyli e, Samuelek Szklarz, Józia Nogawka, chodź tutaj, Rózia, tak? Jakub Gąsienica, Rita Kaczor, a Marta Kaczor i są tam tam z przodu. I słuchajcie, teraz nasi najwięksi a, muzycy. O, to jest naprawdę niesamowity talent, y, Wioletka Szklarz. I nasze skrzypaczki Lenka Kowalczyk i Natalka Obrochta. Nic by się nie wydarzyło, gdyby dziada nie było, więc prosimy pana Ryszarda Witkowskiego, który gościnnie nam pomógł. Dziękuję bardzo serdecznie pani Monice Nagawce, której też by nic się nie wydarzyło. Dziękuję bardzo Gabrysi, która stała i otwierała e, kurtynę. E, dziękuję Szymkowi Koszar, e, Koszarek, dobrze mówię? Bartek. Um, I wszystkim Wam, rodzicom, za to, że Pozwolić, pozwoliliście pracować z tymi dzieciakami. Jest naprawdę bardzo wzruszona. Bóg zapłać serdecznie. Wesołych świąt i wszystkiego najlepszego.
I dla pani naszej reżyser, pani Małgorzaty Sniezko. Dziękujemy pięknie i pomoc pani Małgorzata.
Dziękujemy za trud, za wysiłek, który Pani dla naszych dzieci poświęciła. Serdecznie Bóg zapłać.
A